Mamy tutaj takie równanie do rozwiązania. W pierwszym kroku powinniśmy uprościć oba wyrażenia, usunąć nawiasy, a robi się to w ten sposób, że wymnażamy każdy wyraz z drugiego nawiasu przez każdy wyraz z pierwszego nawiasu lub na odwrót. Weźmy więc wyraz 3x i przemnóżmy go przez 2x oraz minus 1. Otrzymamy wówczas 6x kwadrat odjąć 3x. Następnie weźmy z pierwszego nawiasu minus 4 i przemnóżmy przez nią każdy wyraz z drugiego nawiasu. Otrzymamy minus 8x dodać 4. To samo robimy z dwoma nawiasami po prawej stronie. Wyniki mnożeń to 6x kwadrat odjąć 6x. Tutaj wymnożyłem każdy wyraz z tego nawiasu przez 6x, a teraz przez dwójkę pomnożę. No i zrobione. Następnie zauważmy, że odejmując obustronnie 6x kwadrat, takie dwa wyrazy zredukują się do zera. Po lewej stronie w równaniu możemy zredukować x, otrzymując minus 11x plus czwórkę przepiszemy. Po prawej stronie otrzymamy minus 4x odjąć 2. Minus 4x przeniesiemy na lewą stronę, dodając, tak, tutaj dodamy 4x i tutaj dodamy 4x obustronnie. Wtedy po lewej stronie otrzymamy minus 7x. Dodać 4. Po prawej stronie zostanie minus 2. Następnie czwórkę przenosimy na prawą stronę, czyli musimy ją odjąć z tej strony, odjąć z tej strony. Stąd otrzymamy minus 7x to się równa minus 6. Dzielimy obustronnie równanie na koniec przez minus 7, otrzymując w ten sposób taki wynik. No i to jest rozwiązanie tego równania.